Cześć ludzie kochane. Będę chciał wam pokazać, o ile mi się uda oczywiście, jak wygląda temperatura u mnie w domu. Na podwórku jest 35 stopni, a u mnie w domu 28. I nic innego nie wymyślę. Także słuchajcie, uważajcie na siebie. W poprzednim filmie ja mówiłem, co robić, a czego nie robić. A teraz tylko króciutko. Uważajcie na siebie. I jakieś czapeczki, wachlarzyki, parasolki przeciwsłoneczne. Ja za oknem cały czas słyszę, karetki jeżdżą i to nie z koronawirusem, a jakieś udary słoneczne. Tak przynajmniej było wczoraj. Dobra ludzie kochane, trzymajcie się. Uważajcie.